Hello, ziomeczki, z tej strony Miłosz. Dzisiaj sobie zagramy w Idle Miner Tycoon. Wszystko przyspieszmy. Gram. Już mówiłem, że jest fajna. Odcinek już kolejny to był. Nie wiem, czy będę zbierać na 15 szyb, ale no zawsze pozbierać można. O, 160 super gotówki, 2045 super gotówki. Mam AC i 14 kopalnię. Przejdźmy na na kopalni węgla. Byliśmy na kopalni złota. No, jeśli mamy tyle super gotówki, to naprawdę jest co robić w tej grze. O kurczę, ile my mamy tutaj AC zebrane. Dobra, zbierzmy to razy dwa. O, Clash Royale! Clash Royale, jak miło! Ach, jak miło. Gram w tą grę, to wiem, o co chodzi. Nie musicie mi pokazać tej reklamy. Ale pokazać zawsze można. Chociaż ja już powinienem w Clash Royale mieć dużą pekkę, a jeszcze jej nie mam. A mam piątą arenę. Lol. Dobra. Okej. Ile my tam zebraliśmy dokładnie? Co to ma być? Co to ma być? Jezus Maria, Matko Boska. Czy ja nie chciałem otworzyć? Dobra. O kurde, o kurde, ile oczy. Dobra, dobra, dobra. To mi się podoba. Kupujemy chyba 15 szyb. Ale poczekajcie. Musimy wszystko jeszcze przyspieszyć. Oj, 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 oj. Dobra. Tyle hajsu. Zbierać się da, bo da.
Dobra. Właśnie klikam magiczny guzik. Bum! O kurde, o kurde, o kurde. Dobra, mamy tego kolesia. Dajmy mu na przyspieszenie. Kurde, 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 kurde. Też można coś kupić, to 8. Dobra, jest. To nie jest to, co chciałem. Kurde. O, to jest to, co chciałem. Zobaczcie, ile kosztuje czas jeden dzień. To jeszcze można przetrwać. Ale zobaczcie, zobaczcie, te kamienie, żeby je usunąć, kosztuje to aż 36, prawie 37 AD. Lol. O. Ej, było stać nas na kopalnię rubinów. Wow, byśmy mieli kopalnię rubinów. Aha. Ale lepiej mieć dużo szybów niż no 106. To i tak wszystko nie wiesz, co to ma B. Przyspieszmy to, kurczę. Dobra, bo to tak, wiecie, marnuje tylko kas, no ale dobra. Niech to się tam leci. Dobra, ulepszmy to tam. Kurde. Dobra, nie no, bo teraz tak kurde, kurde i tak dalej. Ech. Przestanie mówić kurde. Ale okej, teraz on wiezie 7 AC. O, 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 o. Jeju, jeju, jeju. On ma tu 6 AC. I on tak to kompletnie zarabia. Czekajcie. AC. Spok. Dobra, jest ok. To jest 7, to nie mamy po co chodzić. Prestiż, dochody, prestiż. AK! AK! Oho, oho, o, AK, AK, a tu? AD, dobra, to jeszcze tam można przeżyć AD. Ale AK, AK, o lolo, lolo, o kurczę, o kurczę. AK, wy słyszycie to? Ja tu jeszcze nawet AK nie mam. Oni mi tam, zobaczcie, żeby zresetować kopalnię, trzeba mieć AK.
576 AK. Wow, dużo, trochę dużo. Ale okej. Przelewelujmy to. Dalej niech się leveluje. Oni tu 35 AC, kurczę, kurczę. Może to przestańmy tego i to będzie wolniej. Okej, teraz to. Teraz dobra, jest okej. Spoko, może nadążą. Bo on tak szybko to wszystko wiózł. I w ogóle. Więc jest no spoko. Godzina 17:57, okej. Dobra, on tam teraz mało wiezie. Jest, zobaczcie. Będziemy musieli to levelować. AC. Kurczę, mam już 15 kopalnię. Lub szyb, jak wy tam chcecie. I trzy. Tak, trzy szyby mam na pierwszym levelu. To mogę tam przelewelować do drugiego. To 30, 35 AC, a to... O kurczę, 712 AC, ja. Wow, wow, wow. Został odcinek słowo kurczę, ja. Ale okej. Jest spoko, teraz mam już 15 szyb. Nie wiedziałem, że go w ogóle zdobędę, ale no jest ok. I jeszcze na pociechę mamy 2045 super gotówki. Zawsze się gdzieś przyda, czy coś takiego. No, nie będę jej wydawać, bo nie mam po co. Chyba że będzie potrzebna. Ale to by długo trwało. Ciekawe, ile by to trwało usunięcie tych kamieni. Tutaj tych. A co dopiero na kopalni złota albo na rubinów. Ja to jeszcze takim koksem nie jestem wcale, nie piszcie tutaj, że koksem jestem, bo nie jestem. Są lepsze koksy ode mnie nawet. Którzy mają już kopalnię rubinów i dalej. 8 minut nagrywania. Okej. Jest spoko. I sobie to wszystko levelujemy. Jest ok. I ok, i ok.
Oj, i w ogóle chciałbym powiedzieć, że no czas trwania to jeden dzień, to można jeszcze przeboleć, no ale AD to muszę zacząć zbierać. Ciekawe, ile by kosztował 20 szyb. Pewnie AK albo i więcej. AK 47. Ty, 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 ty. To by było dobre. 20 szyb kosztuje AK 47. <laughs> To by było dobre AK 47 w tej grze. Okej. Okay. Wszystko levelujemy tych, co są u górze, tych robotników, co hajs nam dają. Nie ci, a tych możemy podlevelować tam, zobaczymy, poczekajcie, czekajcie. Dobra, okej. Spoko. Dobra, ok. Ja, jak widzicie, tutaj można się trochę pobawić w tej grze. No, można trochę spędzić czasu, żeby być trochę koksem. Zachęciłbym was do zainstalowania tej gry i w ogóle gra fajna. Ile nagrywania? 10 minut nagrywania, jeszcze 2 minuty i koniec. Chciałbym właśnie powiedzieć, że jeśli macie 15 szyb, piszcie w komentarzach i piszcie te pytania, a będzie Q&A. Jedno mam pytanie już przyszykowane od Mati TV, czy jakoś tak? Mati TV, o. Mati TV i mam tam jedno pytanie przyszykowane pod jednym z odcinków, ale no wy też macie pisać, a nie, że tylko Mati TV napisze, ja tylko pytanie, no. Weźcie, piszcie w końcu te pytanie, bo naprawdę jest to no super, jeśli piszecie te komentarze. <laughs> Okej, tam psy się bawią, sora, mruczą na siebie i w ogóle. One tak czasami mają, a szczególnie Candy się zaczyna we Ike i później wariują.
11 minut, 12 nagrywania, więc no jest okej, gra spoko, teraz mam już 15 szyb, bardzo się z tego cieszę i jeszcze do tego zarabiamy 3 AC, bodajże, czekajcie, 1 i 1 AC z jednego ruchu tego kolesia, więc no zarabiamy od razu AC, a nie AB, czy jeszcze gorzej, na przykład, nie wiem, AA, bo tu jeszcze kolesie zarabiają AA, trzeba ich przelewelować troszkę. Okej, tu zarabiają AB, tak, okej, AB, AA, kurde, co się z tymi ludźmi dzieje? Będą zarabiać tutaj te tryliony, dopiero zarabiają. Boże, co się z tymi ludźmi dzieje? To ja nie wiem. Będą zarabiać więcej niż... Dobra, zarabiam teraz AB, spoko, okej. Tutaj kolesie tryliony jeszcze zarabiają, a tutaj... A, czekajcie, tutaj ich podleweluję troszkę. Okej. Spoko. Ktoś jeszcze zarabia tryliony, tryliony. Nie, dobra. 13 minut nagrywania. Wszystko jest ok, więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie ten kanał. Narka!